Witam wszystkich gorąco. Jesteśmy dzisiaj w kwaterze Gali. E, dużo pytań mam na kiedy można już pryskać sodą kaustyczną. Już jest to odpowiedni termin. Nie ma liści, jest sucho. No i troszeczkę takiego mrozku. Idealna pogoda. Nie może być mokro, żeby nam to nie spłynęło. Musi to wyschnąć. Widzicie tutaj rana, która była wypryskana sodą kaustyczną. Oczywiście po roku tak nie będzie wyglądać. To potrzebne dwa lata, żeby to drzewo wytworzyło tkankę. Ale efekty są. Koszty na pewno dużo, niż, dużo niższe niż yy, robienie to frezarką. Dlaczego odstąpiłem od frezarki? Frezarka ma to do siebie, że struga, struga drewno, zrzuca to na ziemię. No i te zarodniki, które mamy w ranach, rozsiewamy. Rozsiewamy, to pada na trawę, na ziemię i potem w czasie koszenia unosi się i, i czeka, i czeka ten zarodnik na odpowiednie warunki, żeby przez ranki typu opadłe liście wniknąć i zainfekować i niszczyć nam drzewo. Ta gala, ja już ją spisałem na straty. Mówię, kurczę, tu jest rak na raku, rak na raku, co tu zrobić? Z tą frezarką latanie, duże koszty, a efekt był mizerny. No dlatego, że mówię, te zarodniki się rozsiewało. I wyczytałem, bardzo dobrym efektem <clears throat> jest pryskanie sodą kaustyczną, ale nie wiedziałem, jak to zrobić. Na początku zaczynałem od pół kilo na dziesięć litrów wody, stężenie za słabe. Teraz robię dwa kilo na dziesięć litrów wody, efekt bardzo dobry. Jest to silna zasada, która nie uszkadza zdrowej skórki. O, tu wygląda piękna rana zagojona. Także co tu chcieć. Otwierają się nowe rany, ale nie jest tego dużo i w tym roku już będziemy od nowa. Także mama się bierze za, za, za pryskanie. Mały opryskiwacz, pięć litrów miejscowo i każdą ranę trzeba wypryskać. Kiedyś był taki trend pryskania całego sadu podchlorynem sodu. Ja też to robiłem. Efekt był odwrotny od zamierzonego. Nie mogłem sobie z rakami poradzić. A dlaczego? Podchloryn Niszczy wszystko, i te złe zarodniki, i te dobre, i dobrą faunę, dobre bakterie, które zasiedlają yy, korę, które potem umożliwiają nam yy, dobrą wegetację. No i w sadzie musi być jakiś, yy, jakaś równowaga między tymi złymi a dobrymi bakteriami i po podchlorynie, po oprysku niszczymy wszystko. Tylko to złe to się mnoży dziesięć razy szybciej niż to dobre. No i miałem potworny wysiew raków. No i to jest wielkie nieporozumienie. Można też robić podchlorynem miejscowo. Efekt troszeczkę słabszy, ale jest efekt. No i to wszystko. Rany po takim pryskaniu ja nie maluję. Zostawiam. Jeżeli mam czas, można przyjść w lato, wypryskać te szczotką drucianą, wydrapać. To wszystko jest po podchlorynie. Widać, tu zacieki są. Jak mam czas, to maluję. Niekoniecznie trzeba malować. Niektórzy mówią, że to nic nie daje, to tylko spowalnia gojenie się ran, ale zazwyczaj nie maluję. Jeżeli spadnie na korę, no, to było wypryskane i nic jest nieczyszczone. Ta kora nam wyschnie, odpadnie, nowa tkanka, drzewo wytworzy nową tkankę i rośnie. I rośnie i tak wygląda. O, stare rak na raku i owocuje. Tu się wytworzyło, tu. I to zobaczcie, tu nikt tego nie czyścił, bo tu jest stara kora złuszczona. Widać? I tu już od nowa przyrasta. Tu jest to samo. Wypryskane. O, i pod spodem już rośnie nam świeżutka kora. Się to wszystko. Mówię, można potem przejść w lato szczotką drucianą. Szczotką drucianą to wydrapać i to wszystko. I ten sad uratowałem dzięki sodzie kaustycznej i Miedź Mix. To robi robotę. Dwa razy w roku, jak się zrobi. I kto by powiedział, że to ma dwadzieścia dwa lata ta gala. Ja to wyciągam od czterdziestu do pięćdziesięciu pięciu ton. Jest hektar w rozstawie trzy na metr. trzy na metr. Te, Jezu, co ja gadam, cztery na metr. Jeżeli tu będzie większa rozstawa, to około sześćdziesięciu ton się da gali wyciągnąć. No gala jest kapryśna i bardzo podatna na te raki, także nie każdy teren ona lubi. Lubi takie troszeczkę lżejsze ziemię, cieplejsze. No i to, i to dobrze na nią wpływa. Glina nie bardzo, nie bardzo. Widzę tam, gdzie jest y, ciężka ziemia, ona się słabiej wybarwia. No i tyle.
No dobrze, ja się biorę za cięcie. Myślę, że Państwu wyjaśniłem. Proszę pytać w razie czego. I jeszcze coś przed świętami nagram, na pewno nagram, bo będę miał fajny sekator do testów. Dostanę na trzy cztery dni. No zobaczymy, czy będzie można go przetestować przez trzy cztery dni, żeby coś można o nim powiedzieć, ale go pokażę. Będzie to Felco. Firma Agrozimex mnie poprosiła, czy bym nie pokazał, bo od tego roku, od stycznia wchodzą, yy, będą przedstawicielem tutaj na Grójec. Firma Felco. A wiadomo, co to jest firma Felco. To już jest, to już jest Mercedes. No ale każdy z Państwa będzie mógł sobie wybrać, czy chce jeździć Mercedesem, czy Bacho, czy Pelencem. Nie każdego stać na Felco, który kosztuje coś koło ośmiu tysięcy. Także następny komunikat będzie z testem sekatora. Pozdrawiam.